Witam Was, witam Was w kolejnym takim krótkim materiale, takim całkowicie spontanicznym. Zobaczcie, jakie mam urządzenie. To jest Grand Prime od Samsunga z dwa tysiące czternastego bądź piętnastego roku. E, bo no, dostałem go po, kiedyś po mojej cioci jeszcze. Bo, bo sobie tutaj dotykać, działać, ale nie o to chodzi. Chciałem wam pokazać poradnik na temat tego, jak się pozbyć ekranu y, hasła na ekranie blokady. Bo niektóre telefony mają coś takiego, co się nazywa magazyn danych logowania albo magazyn poświadczeń. Różnie się to nazywa. Jak zobaczycie teraz, widzicie, mam ekran blokady, nie? I teraz jak sobie go przesunę, cyk, cyk, to oczywiście działa, nie? Ale załóżmy, że go chcemy się pozbyć, że już nie chcemy hasła. No dobra, no to nic trudnego, nie? Niby. Wchodzimy w ustawienia systemu. Ten telefon trochę wolno chodzi, także może to trochę dłużej, dłużej trwać, ale to nic. Szukamy teraz blokada ekranu, bądź podobnie. Zobaczymy, jak to się tutaj tu nazywa. Pamięć, bezpieczeństwo. Czekajcie, to by wyżej było chyba. Ale tu kurczę, światło wam przeszkadza, nie? Ekran blokady, tak, ekran blokady. Yy, zegar dat, to szukamy teraz blokada ekranu. Wprowadzamy hasło. No oczywiście ja wam to pokazać muszę, bo żeby wam zrobić poradnik, nie? To to dla mnie nie problem, bo to nie jest hasło, tylko wzór. Jak widzicie, mamy opcję przyciągnij i brak, nie? Jak widzicie, nie da się ich wybrać. Tu jest napisane wyłączenie przez wyłączone przez administratora zasady szyfrowania lub magazyn danych uwierzytelniających, czyli tych całych poświadczeń. I brak, opcja brak też jest nieaktywna. Też się nie da jej wyłączyć. I co teraz zrobić? No klikamy wstecz, ale duży zoom, nie? No ta kamera nisko może jest, ale mam nadzieję, że widzicie wszystko, nie? Klikamy wstecz. Jeszcze raz. Szukamy zakładki poświadczenia. No, poświadczenia bezpieczeństwo. Na samym dole. Yy, szukamy teraz urządzenia, yy, urządzenia, <laughs> opcji. Yy, widoczny, nie, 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 wyczyść poświadczenia, takie coś musimy znaleźć. Jest, na dole, widzicie, wyczyść poświadczenia. Klikamy to i teraz klikamy OK. Pyk. O, poszło. Pamięć po, została wyczyszczona. I co teraz?
No niby teraz co? Możemy wyłączyć blokadę ekranu, nie? No to wchodzimy, yy, sprawdzimy, za, wchodzimy znowu w ekran blokady, zakładkę do jego się tyczącą, szukamy yy, blokadę ekranu, tak? Wprowadzamy znów hasło i teraz, proszę bardzo, możemy zrobić przyciągnij i proszę bardzo, i działa. Proszę, jest, już hasła nie ma. I teraz pewnie się jeszcze zapytacie, poświadczenie to jest login i hasło. I teraz pewnie się zapytacie, czy wylogowało nas z Facebooka, wyczyściło wszystkie dane z przeglądarki, yy, czy coś. No ja no nie wiem, zaraz zobaczymy. Otworzymy przegląd tutaj Facebooka, bo też go mam, go mam wgranego. Zobaczymy, czy się otworzy. Czy nie będzie prosiło o logowanie. Nie, widzicie, Facebook się włączył. To nie działa. Dobra, sprawdzę wam poza kadrem Messengera, bo żeby wiadomości nie wyświetlić. Tak, Messenger również działa. Także git jest w porządku. No, jakaś reklama się włączyła mi teraz tutaj. Dobra, i teraz co? Co jeszcze? Jakieś yy, strony, może nie? Logowanie do stron w przeglądarce. No, otworzymy Chroma. Dobre programy mi się tu ładują teraz. I zobaczymy. Ja się tu nie logowałem, więc, więc jest, jest jak jest. Czyli to nie czyści przeglądarki, niczego się znikąd nie wylogowuje. Ale jeżeli przeglądar-, jakaś przeglądarka inna, jakaś Opera, Slimjet albo jakaś inna przeglądarka, której używasz, wykorzystuje e, ten magazyn androidowy poświadczeń, to możesz mieć problem e, taki, że będziesz musiał się po prostu jeszcze raz zalogować, nie? Albo do niektórych aplikacji też możesz, e, może być taka konieczność, nie? E, no zobaczymy Spotify, bo jeszcze tutaj Spotify'a wgrałem. Spotify.
Ale zobaczymy zaraz. I dysk Google jeszcze możemy sprawdzić. Zobaczymy, jak się długo będzie ładował ten Spotify tutaj na tym telefonie, bo ten telefon ma dwa gigabajty ramu tylko, albo jeden. Nie, dwa chyba, dwa. Yy, dwurdzeniowy procesor. No ale widzicie, Spotify się uruchomił. Dobrze, YouTube. Wylogowało mnie z YouTube'a, bo YouTube'a też to mam. W zakładce wideo. Tu. Nie, nie foto, tylko wideo tu. Yy, YouTube. Brak pobranych filmów, no bo się włączyły pobrane. No ale jak widzicie, kanał zaraz otworzymy. Tylko stronę główną trzeba włączyć, bo się otworzyły pobrane. Jest też offline. A no tak, bo Wi-Fi mam wyłączone, sorki. Bo wyłączyłem, żeby powiadomień nie było na filmie. To jeszcze raz sobie sprawdzimy wszystko. Jeszcze raz odpalimy tego z... A nie, nie, do, dobrze, dobrze, dobrze jest tu. No to poczekać, bo on się musi teraz połączyć, nie, z e, tym. E, a strona dobrych programów się wczytała z ramu, z pamięci operacyjnej. Dlatego ona się wczytała. No zobaczymy. A jak nie, to trzeba po prostu tą aplikację zrestartować. Najlepiej tak zrobić. Z góry przepraszam, że to jest odgłosy w tle, ale ktoś tutaj przyjechał. Zobaczymy teraz, czy YouTube się odpali nam prawidłowo po wyczyszczeniu tych poświadczeń. Tak, tutaj jest moje logo. Proszę bardzo, możemy przejść do mojego kanału. Proszę bardzo, twój kanał. Jak widzicie, jest w porządku. Spotify, zaraz zobaczymy Spotify, muzyka, Spotify. Jeszcze raz, bo byłem offline, nie, żeby nie było problemu. Jeszcze dysk, ale dysk Google też będzie zalogowany. Jak YouTube jest zalogowany, to dysk Google też będzie zalogowany. Także kont yy, z Androida to nie usuwa. To usuwa tak zwane poświadczenia, czyli takie, takie informacje o logowaniu. O, to, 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 to jest poświadczenie.
Takie, taki przekaz yy, informacji, że logujesz się gdzieś, o, o, o to chodzi. Bardziej, o, no i widzicie, Spotify się wczytał. Moja biblioteka tutaj, muszę wam przesunąć, bo bardzo powiększona jest ta kamera, mi się wydaje, albo bardzo nisko jakoś. Nowe odcinki. No, albo podcasty, ale muzyka, proszę bardzo, ładuje się bez, bez problemu. Nie? O. Dobra, nie będę przedłużał materiału wideo. To taki miał być poradnik. Piszcie, co o tym myślicie. Ja uważam, że sposób, jeżeli ktoś założył sobie blokadę ekranu i chciał, by się tego pozbyć i ma, okazuje się, że ma podobnie jak ja, to jest w starszych telefonach tak jest zazwyczaj, że nie idzie tego wyłączyć, to trzeba wyczyścić poświadczenie i się po prostu wszystko naprawi. Nie? Wcale nie trzeba robić e, factory resetu tej ustawień fabrycznych. Zatrzymam jeszcze nagrywanie, bo mam jeszcze jeden taki telefon z tego okresu, nazwy to jest Huawei Y sześć, seria Y z dwa tysiące czternastego roku i tam też taka sytuacja jest, także e, widzimy się za chwilkę. Dobrze, jestem z wami z powrotem, włączyłem sobie tego Huawei'a, zobaczcie, to, to jest takie urządzenie troszeczkę mniejsze, Y sześć, więc żeby to uruchomimy sobie również tutaj ustawienia, ten e, telefon ma jeden gigabajt ramu, a, a bo nie, nie, te też dwa, te też dwa gigabajty. jeden gigabajt ma Galaxy Core, którego jeszcze mam. Dobra, wchodzimy do ustawień, szukamy teraz ekranu blokady. Tak. Blokada ekranu i hasła. I co my to mamy teraz? Szukamy jeszcze hasło. Wprowadzamy hasło, jest takie samo jak na tym poprzednim urządzeniu, czyli Galaxy Grand Prime. I teraz jak widzicie, znowu tu jest brak opcja, ale ona jest nieaktywna. I znowu jest wyłączona przez administratora ze względu na zasadę uszyfrowania albo magazyn danych logowania. Czyli sytuacja taka sama jak poprzednio. Żeby wyczyścić tutaj dane poświadczeń, poświadczeń, to wchodzimy do ustawień. Szukamy teraz zabezpieczenia, bądź podobnie. Nie, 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 to gdzieś wyżej mamy.
Blokada ekranu to nie, nie przeszkadzaj, menedżer aplikacji zabezpieczenia. O, to, e, chyba nie trafiłem. Zabezpieczenia, proszę bardzo, zabezpieczenia i tu szukamy P C Suite, to nie. Magazyn danych logowania, proszę bardzo. I to mamy zaufane dane uwierzytelnienia, zainstaluj kartę S D, wyczyść dane logowania, proszę bardzo. I klikamy na to i klikamy opcję OK. Robimy dokładnie to samo, co na poprzednim urządzeniu, czyli Grand Prime. Cyk. Wyczyszczony magazyn i teraz wchodzimy znowu wstecz. Ten telefon jest chyba jeszcze, jeszcze słabszy, więc może dlatego tak bardzo muli. Szukamy znowu ekran blokady. Wezmę to do ręki, otworzę wam to, będzie mi wygodniej, wiecie, bo to jest takie małe. Jeszcze gorzej chodzi, wiecie. Ale co to mi się teraz zamknęło. Się widzicie? Mhm. Chyba jest jeszcze słabsze to urządzenie. Ja nie wiem, jak, jak to można było używać takiego urządzenia, nie? No w dwa tysiące czternastym roku to tam kiedyś to, to się używało, bo były lżejsze aplikacje. Dobra, weszliśmy do ustawień. Zakładka wszystkie. I tu znowu szukamy to samo, tę blokadę ekranu i hasła. Proszę bardzo. To, co mieliśmy na początku z góry, przepraszam was za taki brak ostrości w obrazie, ale prawdopodobnie kamera, mówię, jest chyba jakoś jeszcze niżej. Albo ta cała deska, ona opada, bo one są przyklejone taśmami. Dobra, nieważne, wchodzimy do, do hasła, opcja hasła. Wprowadzamy kod. I jak widzicie, opcja brak jest znowu nieaktywna, nie? Nie udało się. Jeżeli się nie udało, to robimy jeszcze raz to czyszczenie. Wchodzimy znowu do zabezpieczenia.
Niektóre, niektóre telefony mają tak, że się tego nie da wycofać. Samsungi mają tak, że się da wycofać. Ta nakładka nie One U I, tylko ta poprzednia, TouchWiz. Bo w tym Grand Prime jest jeszcze TouchWiz, nie? Szukamy teraz znowu nieznane źródła, to nie. Typ pamięci, zaufane dane, zainstaluj kartę S D, wyczyść. O, to. I klikamy OK. Wyczyszczono. No dobra, no i spróbujemy jeszcze raz. No. Szukamy tego e, ekranu blokady. Proszę bardzo. Hasło. Wprowadzamy tutaj kod ekranu blokady. No. I zobaczymy jeszcze raz. O, widzicie? Teraz za drugim razem poszło. Więc klikamy brak. OK. I działa. Nie ma już blokady. Czekajcie. No, jak widzicie, wyłączymy ekran. Widzicie, nie ma już blokady, nie? Jest tylko zwykłe takie przesunięcie. O. Już nie prosi o kod. Yy, hasło. Więc to byłoby tyle ode mnie. Piszcie, co o tym myślicie, o tym poradniku. Ja uważam, że to się może przydać, ale na przykład inne urządzenia, do moje zabawki, do których mam dostęp, tak jak Galaxy Core, czy Grand Prime, czy bo Grand Prime to ma, a Huawei Y sześć też ma tą sytuację, takie, takie coś, taką blokadę wyłączenia blokady, o. Ale L G V trzydzieści tego nie posiada, Sony Xperia M pięć też tego nie posiada, L G L siedemset dziesięć, czyli L siedem po prostu, nie, P siedemset dziesięć, czyli L G L siedem drugiej generacji z Androidem cztery jeden dwa, to, to też nie posiada tej sytuacji, takie, takie blokady, wyłączenia blokady, nie? Więc, a jeszcze starsze urządzenia typu, nie wiem, Xperia Neo V z Androidem Neo V, nie? Czy po angielsku Neo V, z Androidem dwa kropka trzy, Ginger, Gingerbread z piernikowym Androidem, to, to, to też nie, nie ma takiej sytuacji, też tam nie ma takiego czegoś, do, takiej blokady poświadczeń. Ale no, zobaczymy, czy teraz nam tutaj nie wyłączyło się logo, logowanie, nie wylogowało nas z czegoś, nie jeszcze. Odpalimy tu Spotify i zobaczymy, czy jestem zalogowany na tym Huawei Y sześć.
Przy, przy okazji sobie zobaczycie, jak sobie radzi taka aplikacja na takim starym telefonie, albo jak sobie radzi telefon z taką starą aplikacją, z taką nowoczesną aplikacją, o, w drugą stronę. No super, nie? <laughs> Ale dobra, widzicie, wczytało się, jak widzicie, aplikacja działa. Jestem zalogowany, bo mam dostęp do swojej biblioteki, dokładnie to samo, co na tym Grand Prime. Więc spoko. E, to odpalimy sobie dobre programy forum na przykład. A tutaj też się nie logowałem, więc będę wylogowany. Ale na przykład e, Facebook, bo do Facebooka się logowałem na tym telefonie. Widzicie, działa. Nie jestem wylogowany, więc niczego nie kasuję, nie? Ale dobre programy się odpalą, nam powinny się odpalić, ale będę wylogowany, nie? Bo, bo, bo się tu nie logowałem do forum. O, widzicie, to jest ta cała aplikacja progresywna. Robiłem też film o tym, nie? Taka strona internetowa obudowana w interfejs aplikacji. Po prostu masz ikonkę, o, tak, tak jakbyś normalnie aplikację włączał, o. Widzicie, to jest takie, takie coś, nie? No, elektroda ma takie coś, komputer świat ma takie coś i tak dalej. To, to tyle ode mnie. Piszcie, co o tym myślicie. Ten pomysł, ten poradniku uważam, że go za przydatny, więc postanowiłem go sobie zrobić całkowicie na spontanie. Dobrze, z tej strony był Dawid Ćwikła. Pisz, piszcie komentarze, udostępniajcie znajomym, którzy mają jakieś takie starsze urządzenia i się po prostu, no nie wiem, siedzą i się bawią, mają problem potem, żeby sobie usunąć tą blokadę, to, to możecie udostępnić, nie? Bo, bo, bo wiem, że znam zresztą tacy, takich ludzi, którzy używają na przykład jeszcze Galaxy S sześć, S pięć wgranym jakiś custom ROMem, no, czy taką zmodyfikowanym Androidem, nie? Żeby było szybciej, bo baterię tam można zmienić, a po drugie, no wiadomo, różne potrzeby i różne takie są te przy, potrzeby różne ludzie mają, nie? Więc postanowiłem przygotować. Dobra, żegnam się z wami, cześć.